Cześć! No witam Was w kolejnym odcinku projektu X X Turystykiem na tor. No dzisiaj w końcu taki mocno przełomowy odcinek, bo dzisiaj Wam chcę omówić w końcu pierwsze moje wrażenia po jazdach testowych. Po tym jak go złożyłem przed świętami e, Wielkiej Nocy, ale nie miałem jakoś okazji jeszcze nim pojeździć. Dopiero teraz, jestem już po trzech dniach konkretnych, takich zrobiłem kilkaset kilometrów i mogę już coś na ten temat więcej powiedzieć. Specjalnie tego materiału nie nagrywałem od razu pierwszego dnia na gorąco, po tam kilkudziesięciu kilometrach, bo chciałem zebrać więcej danych, a zresztą pewne rzeczy trzeba było troszeczkę przestroić, przestawić, bo też o tym Wam powiem, że nie wszystko było tak e, idealnie, jeśli chodzi o setup. No dobra, przejdźmy może do tego, co ja o tym sądzę w ogóle, co się z tego motocykla zrobiło. Dobra, słuchajcie, pierwsze co od razu odczułem, to to, że motocykl się wyczuwalnie o wiele lepiej prowadzi. O wiele lepiej. Cały ten setup, ten przód od R jeden, czyli lagi, półki, całe przednie koło, tarcze i hamulce i tak dalej, to odelżenie przodu bardzo mocne, spięcie tego lepszym zawieszeniem spowodowało, że motocykl o wiele lepiej jedzie, o wiele lepiej skręca, moim zdaniem bardziej ochoczo skręca, jest o wiele bardziej przewidywalny w złożeniu, daje więcej czucia tego, co się dzieje pod tym przednim kołem. Mam wrażenie, że całe to zawieszenie jest mocniej zespolone z tą ramą, że nie jest ten widelec taki giętki jak w przypadku tych klasycznych mm, e, e, lag e, teleskopowych. Jest po prostu inaczej, no, tak jakbyście dostali po prostu coś innego do sprzętu, którego znacie. Ale to zaczyna tworzyć już trochę zupełnie inny setup. I to jest wyczuwalne, naprawdę to zmieniło bardzo dużo. Generalnie człowiek, wykonując na nim pewne manewry, takie z gatunku manewrów sportowych, czuje, że to już przestała być maszyna taka neutralna, turystyczno-sportowa, tylko to już zaczyna być motocykl o charakterze sportowym. Dlatego, że w tym momencie, przy tym ustawieniu lag zmienił nam się kąt główki ramy i on już w tym momencie nie ma dwudziestu pięciu stopni, tak jak, jak było seryjnie, tylko ma dwadzieścia cztery, a może nawet dwadzieścia trzy i pół, nie wiem dokładnie, ale na pewno dwadzieścia cztery lub mniej, więc to już jest bardzo szpiczasty kąt tej główki ramy i wyprzedzenie zmalało nam z dziewięćdziesięciu dziewięciu milimetrów seryjnych do dziewięćdziesięciu trzech około. To są już naprawdę bardzo torowe nastawy, e, charakterystyczne dla e, superbajków, a nie dla neutralnych maszyn sportowo-turystycznych.
Pomimo tego, że tył póki co został mm, w zasadzie niezmieniony, no można powiedzieć, że lekko się tam coś w tyle, jeśli chodzi o geometrię, zmieniło, to tylko przez to, że jest zastosowana tylna opona o wyższym profilu, czyli ta dupka nam się podniosła, tu się nam wszystko opu-, jakby opuściło, tu się nam lekko, lekko podniosło, więc te, można powiedzieć, że tył też w jakiś sposób ma tam na to wpływ, ale niemniej jednak tu jest ten sam wahacz co był, ten sam amortyzator, tyle tylko, że go tam dostroiłem już trochę, trochę lepiej, bo wcześniej się tym nie zajmowałem, myślałem, że go w ogóle nie będzie. Wydechy, jak widzicie, pozostały seryjne, to wszystko tylko i wyłącznie ze względu na sytuację naszą obecnie gospodarczą w kraju. Ten projekt póki co dopiąłem na szybko, żeby to złożyć, tak jak wam mówiłem. Eee, więc motocykl się o wiele lepiej prowadzi. Daje po prostu o wiele lepszy feedback z podłoża, z jezdni. Eee, manewrowanie jest bardzo proste. Dodatkowo e, pozycja e, przez to obniżenie, przez to sterowanie kanapy okazało się, że jeszcze lepiej jakby jest się wpiętym w tę kanapę, daje poczucie takiego fajniejszego wpięcia. E, więc to jest też na plus. E, ona jest lekko obniżona, e, więc jakby zachowując seryjne sety, kąt w kolanach trochę się jakby jeszcze zrobił bardziej ostry, więc bardziej, bardziej sportowo. To są niby minimalne zmiany, ale jednak odczuwalne. Kierownica rozłożysta, szeroka. Udało mi się znaleźć bardzo fajną pozycję na tych kliponach Dukabajka. Jest na tyle szeroko i rozłożyście, że naprawdę manewrowanie pozostało bardzo łatwe. Natomiast nie jest na tyle za szeroko, żeby przy dużych prędkościach wpadać w jakieś wibracje i trzepotanie. To się może zdarzyć przy takim ustawieniu kierownicy bardzo szerokim. Jeżeli chodzi jeszcze o, tą, o to usportowienie geometrii, to bardzo ważna sprawa. On się stał bardziej sportowy w prowadzeniu, ale nie odbiło to się negatywnie na takich typowych manewrach miejskich. Mianowicie, mówiłem Wam wcześniej o tym, że X X seryjnie sam z siebie świetnie jeździ wolno, między samochodami, w warunkach miejskich i tak dalej. I to zostało. Nie ma tutaj motywu takiego, że motocykl nam się na przykład przewraca, łamie, wali w zakręt, na przykład skręcając na skrzyżowaniu w lewo czy prawo. Nie, tego tutaj nie ma i to jest bardzo ważna sprawa. Druga rzecz, której mm, byłem bardzo ciekaw, ale z drugiej strony się też bardzo obawiałem. Hamulce naprawdę dają radę. Słuchajcie, jakby nie było, ten setup składający się z hamulców R jeden, no bo wkładając cały setup zawieszenia musieliśmy być w zasadzie skazani na heble i tarcze z R jeden, prawda? Więc te czterotłoczkowe zaciski Nissina robią naprawdę bardzo dobrą robotę. Bardzo mocno hamują, są wystarczające. Tarcze R jeden Mimo tego, że okazało się, że są dwanaście milimetrów mniejsze niż seryjne tarcze X X, ja się tego bałem, że tarcza będzie za mała. Niemniej jednak zastosowanie stalowego oplotu, no i najważniejsza sprawa, akcesoryjnej radialnej pompy Brembo spowodowało, że te heble naprawdę dają radę. Testowałem to już naprawdę z dużych prędkości, takich symulujących hamowania na torze Poznań do, yy, do dużej patelni, więc mówię, naprawdę heble dają radę. Bardzo dobrze dozowalne, dobry feeling, bardzo duża siła hamowania, także inaczej. W tym momencie ta Honda hamuje na tym zestawie normalnego, klasycznego układu hamulcowego lepiej niż na układzie Dual C B S, który miał seryjnie, a X X znany był z bardzo dobrych hamulców, także jeżeli tak mówię, to musicie mi uwierzyć, że naprawdę te heble dają radę, a tego się bałem, że one sobie po prostu z tym nie poradzą. Eee, kolejna sprawa. Eee, co jeszcze Wam chciałem powiedzieć? Ok, silnik pozostał w tym momencie całkowicie bez zmian, natomiast w jednym odcinku pokazywałem Wam, że okazało się, że kolektor wydechowy e, kiedyś był em, spawany. Ja ten kolektor, kolektor wy-, wymieniłem, w tym momencie mam normalny, seryjny, ale nowy, w sensie wymieniony, dobry i moim zdaniem przepływy chyba trochę przez niego lepiej przechodzą. To znaczy, mimo tego, że mam wyższą tylną oponę, czyli teoretycznie powinien się wolniej rozpędzać, osiągi, które testowałem, e, na autostradzie, pokazują, że naprawdę chyba coś się tam usprawniło w tym silniku. Oczywiście dokonałem jeszcze tam klasycznych jakichś serwisowych napraw typu wymiana świec i tak dalej, od wszelkiego, jak już był cały rozebrany. Niemniej jednak silnik jest absolutnie seryjny. Mamy tutaj tak naprawdę seryjne sto sześćdziesiąt cztery konie, ale to daje radę. E, motocykl jest dziewięć kilo lżejszy i to też bardzo mocno czuć. Dobra, teraz żeby nie było tak totalnie kolorowo, to powiem Wam kilka rzeczy, które okazały się, że nie są takie fajne. Pierwsza sprawa, jak złożyłem go pierwszego dnia, okazało się, że w trakcie hamowania miałem wrażenie, że coś mi się jakby usztywnia cała kierownica, że blokuje mi się po prostu coś w półkach. Okazało się, że lagi były tak nisko ustawione, że, e, tu jest chłodnica oleju pod, pod jakby czachą. To jest bardzo takie dziwne rozwiązanie. I ta chłodnica oleju podczas hamowania uderzała mi w błotnik i blokowała się na błotniku i miałem po prostu zblokowany jakby przebieg dalszej pracy zawieszenia. To było w ogóle bardzo niebezpieczne. Druga sprawa, tutaj jakby poharatało mi powierzchnię, powierzchnię błotnika. Wysunąłem lagi ile się tylko dało, czyli teraz są najwyżej jak się da na tym ustawieniu i zwiększyłem napięcie sprężyn, zjawisko zniknęło. Także to się udało wyeliminować. Sprawa, która jest całkowicie nietrafiona i po prostu to jest mój błąd, ja wymieniłem szybę na akcesoryjną, lżejszą.
I wyższą, ale pozbyłem się super pancernej, mocnej, seryjnej szyby i to był błąd. Kupiłem szybę, zobaczcie, która jest po prostu jakaś tam akcesoryjna, nie wiem, z czego ona jest zrobiona, eee, chyba z plasteliny. Ona wpada w ogromne drgania przy dużych prędkościach i to na torze będzie czuć. Po prostu człowiekowi łeb urywa na autostradzie. Naprawdę jest źle, jest o wiele gorzej niż było. Kolejna sprawa, ta cała szyba wpada łącznie z drganiami, w drgania z lusterkami, czego też nie było wcześniej. Czyli po prostu ta szyba się okazała całkowicie trafiona. Niższa seryjna szyba, twarda, ona była cięższa, była twarda, była o wiele lepsza. Kolejna rzecz, która mnie denerwuje, to jest wariujący wskaźnik paliwa. On wskazuje jak chce. Jest pusty bak, zaleje mu się połowę baku, wskazuje full, przyhamuje się, spada do połowy, pokazuje tak naprawdę jak chce. Druga sprawa jest to, że on cały czas jakby e, lubi być niedogrzany. To znaczy, że strzałka temperatury cieczy chłodzącej e, zawsze pokazuje tą minimalną dogrzaną temperaturę. Nie wiem, dlaczego tak jest. Termostat się otwiera widocznie e, bardzo szybko. To są takie moje wstępne... E, a, bo co jest bardzo ważne, motocykl nie szymuje, nie wariuje, nie myszkuje, nie robi żadnych dziwnych manewrów, a przecież to jest dosyć istotne po takich modernizacjach. Tyle na dzisiaj w tym odcinku. Do zobaczenia w kolejnych odsłonach moich wrażeń z jazdy. Cześć!